Ua, w końcu coś ciekawego. Dobra, można cisnąć. Kim jestem? Uuu, ciekawe. Oj, tak, tak, ale nie może być ciężko grać, szczerze. Szczerze wydaje mi się, że może być ciężko. Od razu naprawili. Dobra. A nie, kończyło po prostu. O chuj, o chuj. Ale przypał. O kurna, naprawdę! Nie ma szans. <laughs> Nara, kurna. Niech mi nie będzie <laughs> wskrzeszał Patmaza. No nie, zostawcie mnie! <laughs> No nie!
O!
Trochę już nie żyje jakby co.
Słuchajcie, zatem tak, Patmaz zginął w niewyjaśnionych okolicznościach i troszeczkę mnie to zmartwiło, ale nagle po 3 minutach zmartwychwstał. I Patmaz zaczął biegać i tak troszeczkę niczym owieczka, która po raz pierwszy stąpa na świecie, nie wiedział, w którą stronę biec. Biegnie od ściany do ściany, odbija się na lewo i prawo, po czym nagle ktoś mu urwał łeb, ktoś niewidzialny i myślę, o nie, niedobrze, Blaki biegnie na lewo, na prawo, ja biegnę na lewo, Zaha stój i pilnuj ciała.
Diabeł altruista w takim razie.
Po czym co? Idziemy? Nagle Timelord cofa czas, a na moich oczach ujawnia się nie kto inny aniżeli eybi.
Eybi, pojawił się niczym...
No pięknie, panie eybi, pięknie.
Niczym eybi.
Okej, Mandziu, a ta, czekaj. eybi, okej, ustaliliśmy, że eybi zabił drugi raz, a wiemy, kto zabił za pierwszym?
Za pierwszym razem wydaje mi się, że zabił, przykro mi to, ale Mitrix, to chyba ty byłeś.
Ja nie jestem w adminie, Graf biegał od lewej strony, a Brock był na
Ja myślę, że eybi zasługuje na głos, Wrócił niczym ojciec, ale bez mleka niestety, więc...
A gdzie był kill za pierwszym razem?
A skąd wiesz, że bez mleka? Może z mlekiem byłem?
A, chyba z pandą na łbie.
A, może i z pandą.
Żegnaj!
Piłem.
To drugi raz zabił to eybi, a kto za pierwszym razem? Gdzie było za pierwszym razem?
Pierwszym razem wydaje mi się, że Mitrix zabił.
Wydojmy info zanim to...
No,
Ale gdzie był te kile, Mandzio? Gdzie były te kile? W medzie czy nie?
W labie był kill z Mitrixem.
No to... A ty, Mitrix, skąd przybiegłeś do admina?
Patmazem.
Ja wbiegłem od prawej strony do admina i pobiegłem na stół, wybiegłem lewo, zamknęły się drzwi, tam stał przy nich Graf, otworzyłem je, pobiegłem na Witalsy, ty już tam, Brok, byłeś i pobiegliście na stół razem z Grafem i ja wybiegłem.
Też
Ach, no cóż.
Wpatka była ogólnie na adminie.
Ale dobra.
Ja mam zawsze cię na swoim ekranie.
Byłam na stole.
Ale że wy na mnie głosujecie? Skip?
No na ciebie wszyscy normalnie, a dwóch impo na skip. Normalnie.
Okej, lecimy.
Taski.
Ale że znowu?
Ale
No
mało.
Się chyba zepsuło.
Nie no, kto zepsuł?
No nie no, ale że...
Zepsute.
Ale że wy zepsuliście?
Grajmy, grajmy, grajmy.
Śmiesznie będzie.
Nie no, nie mogę, jak taski zepsuli. Nie no, tragedia. Jak ja mam to wygrać z jakimiś zepsutymi taskami?
Mandzio zabił debileła, a ja zabiłam
Nie! Nie!
Kile poleciały.
Nie,
Nie!
Tak.
nie, czekaj, co?
Co?
Tak, Mandzia zabiłam, bo
Patmaz był w medzie.
Mandzia, bo Mandzia-
I nie wiem, o co chodzi.
Ja jeszcze zdążyłem usłyszeć Mandzia.
No to musiał być Lovers i potem Sheriff tego.
Tak.
Nie, nie muszę być lovers.
Mandzia jeszcze zrobił takie.
Mamy dwóch info i glitcha możliwe, a navcia naprawdę zabija, bo Mandzia nóżki jeszcze stały. Jak podbiegłem.
Tak. No, tylko widziałam, jak go strzelił i od razu.
A kto go strzelił?
No Mandzia strzelił diabeła, no, a ja Mandzia.
Navcia.
Co im będzie kolegę zabijał, co on sobie wyobraża?
Pipletku.
No Wiemy coś o Patmazie?
Dobra, no to...
Bo nie wiemy.
No kurde już.
Maybe
Nie, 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 Zaha, co to ma być za impostor talk?
Ale mamy info jakieś?
No, pytam.
Navcia, o co ci chodzi?
No pytam.
Jaki impostor? Ja się Z Brokiem i wpadką siedzimy sobie na dropshipie całą rundę, po prostu pytam się.
No pytam.
Tak.
Dobra, no to skip. Nara.
Na A-beam czy zwykły?
Zwykły.
Nara.
No,
A moglibyście na mnie skipa zrobić?
Co to jest za dźwięk w ogóle przy klikaniu?
Nie no, wpadka, ale że ty chcesz bombę dostać na łeb?
Jak zawsze?
Ja pierdolę.
Blaki.
Ciebie navcia chciałabym.
Nie no, Blaki.
A, wiem.
Jesteś dzisiaj? Zawsze był ten dźwięk przy klikaniu. No, zawsze taki był.
Co ty gadasz, ty macie? Karygoda?
Ej, co jest? Karygoda?
O,
Co to za skip na navci?
no,
Wpadka.
Nie bawimy się tak.
Mam ochotę na truskaweczkę.
Impostorzy.
O, to ją wywal przez okno.
A ja mam w kuchni.
Nie ma szans.
Dlaczego jest
Ale że jest napisane, ile zostało info? No nie.
No dobra, przynajmniej clickbait na YouTube'a.
Gramy.
Gramy od nowa w Amonga.
O, ale dobry clickbait.
Kurna czat, każdy ma 4 questy. Co wy myślicie, że ja będę czekał z killami? To miał być double kill szybki. Kurwa, czat. Przecież to zaraz to się skończy.
Oj, oj, oj,
Zabiłam Kukiego.
Co się stało?
Co ty dlaczego mordujesz wszystkich?
Oj, panie Ejbi, co się wydarzyło?
Co się wydarzyło?
Nie wiem, o co chodzi, no bo wiecie dlaczego?
No tak wszystkich mordujesz.
Bo
Navcia robi speedrun.
Kuki tak po prostu stał i stał i stał i nagle się zgasiło światło i zaczął się ruszać, ale potem jak się Włączyło światło, to jednak się zawrócił mówił, że-
A skąd ty widziałaś, jak się wyłączyło światło, że się ruszał? Masz torcza?
Ja wiem, kto jest ostatnim
Nie, bo jak się zaczyna gasić światło,
Info?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
to masz dalej duży...
Ja wiem, ostatnim impostorem.
Ja wiem.
Ja wiem, mogę ja?
Ja wiem, ja wiem.
Ja wiem, ostatnim impostorem jest Zaha, ale dałam mu niestety tarczę, więc nie zabijemy go, musimy go wygłosować.
W tym momencie nie ma takiej możliwości, navcia, jak chcesz, to możesz.
Dobra, cicho, cicho, nie słuchajcie.
Nie ma
Nie,
Nie, no nie głosuj!
Pieprzone! Jestem nieśmiertelny, shiftowałem się z tą rurą, jak mnie wywaliliście
Słuchajcie!
Ale Zaha, spokojnie, my wiemy, bo już nadużywacie tej mechaniki, że siema, ktoś myśli w tę rolę, wyrzućmy go, spokojnie, ja skipnąłem.
w tym momencie.
Spoko, Matrix, ty nadużywasz potu, wiesz?
Nie, po prostu ciepło.
Dobra, ale czekajcie, bo ja chcę coś powiedzieć. Halo, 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 halo.
Gra jest do skipa.
zabił, kurwa!
Gdzie zabiłem ci znowu?
Ej, zabił Blackiego!
Co ty gadasz?
Ej, zabił Blackiego!
No to navcia zajmie się
To zabije.
To ja go zaraz zabiję.
no.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, zabił Blackiego.
Fajnie, fajnie.
Navcia kurna jest glitchem pewnie i wali
No,
Fajnie, hono tutaj.
każdego po kolei, widzi wszystko.
Choda mamusi.
Żegnaj Zaha!
Omegalu.
Rury.
Nie jesteś Jesteś!
Nieśmiertelny miałem! Nie mogę!
Nie będziesz nieśmiertelny, choćbyś chciał! Nie jesteś, dobrze!
O, Zaha.
O, jest napisane, kim był!
Jeszcze widać, kto kim był. Boże.
Też byłam kiedyś medykiem.
Ej, gdzie jesteś?
A nie powiem. Szukaj se.
Chodź tu.
Powodzenia.
Medyk miał tarczę, by the way.
Powodzenia.
Powodzenia.
Eybi właśnie zabił na lodziku przy storage'u Broka.
Oho.
Dosłownie przed chwilą, nie zauważył mnie i zabił.
Nie, to nie ja. To nie byłem ja.
Zaufam ci, Graf, mówisz mądrze.
Eybi właśnie zabił Broka, no.
Zupełnie.
Oj, A, B, A, B, A, B.
No czemu mnie nie znalazłeś, navcia?
Nara. No bo
No ale że ty mnie wyrzucasz, nie chcesz się bić?
robię
No nieźle.
ja taski robię, co ty sobie myślisz?
Ej, ty świnko!
Nie, no nie mogę, Mandzio, kurna, oni wszyscy mają po 4 taski, trzeba wywalić tam navcie na początku.
Nie no, ja was powywalałam S.
To nie no.
To jest skrytobójca.
Was the skrytobójca.
Jezu, ale przypał.
Super Blaki zrobiłeś.
Dobra. O, lecimy. No to co? Znowu udajemy impostora. To jest dobra opcja. Cyk, cyk, cyk. Robimy sobie taska. Pyk, pyk, pyk. Dobra. No to co? Teraz sobie lecimy do admina. Tu mnie Zaszka widzi. Myk, myk, myk. Okej, wracamy sobie teraz do meda. Karigoda, diabeł. Patmaz.
Dobra, pofejkujmy sobie skan. Put. Dobra, jeszcze raz. No nie wierzę, no sprawdź coś tego skana,
Ciało właśnie upadało.
Okej.
Okej.
Nie AB.
Dobra, stop, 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 stop. Cookie
No i chuj, tyle było z mojego bycia jesterem.
był z nimi, Mitrix jest teraz martwy. I tyle.
On gdzieś wybiegł.
No i AB clear i chuj, no.
No, on wybiegł do góry.
Powiedział, co wiedział.
Grafik ktoś jeszcze?
Tak,
W sensie do O2, do O2 wbiegli.
Wybiegam.
Więc teraz tak,
Wbiegaliście do O2.
Gdzie jeszcze?
AB, kto tam
Co?
AB był, ty byłeś w medzie?
Byłem.
Okej, dobra. No to chciałem tylko to ustalić.
Był.
Kto tam jeszcze był w medzie?
Ja. Ja z Eibim byliśmy i ktoś jeszcze pobiegł do specimena.
Batman na pewno jest clear.
Graf jeszcze na samym początku był.
Okej, to pewnie Graf pobiegł do specimena.
Ta, zrobiłem te wiertło i wybiegłem.
Mhm.
Aha, okej.
Kto teraz wbiegał do O2 oprócz Grafa? Ktoś jeszcze wbiegał przed Grafem.
Mandzio.
Chyba to był Mandzio, no.
W sensie Mandzio Time Lord cofnął do O2.
Generalnie to wygląda tak, że ja byłem przed O2, bo Mitrix jako wierny piesek, jak zauważył swojego pana Nexe, to od razu zaczął za nim biegać i zapomniał o naszej przyjaźni. I powiedziałem sobie, dobrze, idź Huawei, zanim sobie pobiegaj, zobaczymy jak ci to wyjdzie.
panie.
No i tak mu wyszło.
Zapominanie przyjaźni to jest bardzo cudowna rzecz.
Nie no, on pobiegł do góry.
Okazało się, że Nexe jest właścicielem, który psiaka niestety wyrzucił po prostu. No smutne sadgę.
Kłamiesz, pobiegł do góry, Kuki to potwierdzi.
Potwierdzam.
O, dwóch impostorów się potwierdza, ciekawe.
No ale dwie osoby wbiegły do O2, no.
No.
Tak jak mówię, ciało, wydaje mi się, że diabeła właśnie upadało, bo ja wchodziłem teraz do admina.
Ja znalazłam ciało Mitrixa.
A gdzie?
I był gdzie?
Przy Witalsach.
Okej, no to...
I podbiegłam i zgłosiłam, ale faktycznie ciało...
Navcia? Tam były dwa ciała, Navcia.
Tak, faktycznie ciało diabeła zaczęło upadać i ja od razu jak zobaczyłam, że ktoś coś walnął, to od razu zgłosiłam.
A nie zgłosiłaś to ciało w momencie, kiedy otworzyłem drzwi, akurat wbiegłem i widziałem upadające ciało oraz drugie ciało leżące obok?
Nie, dlatego że ja byłam z diabełem i przez chwilę się kręciliśmy przy tych ciałach, przy ciele Mitrixa i nagle ktoś go zabił, ale problem jest taki, że albo diabeł myślał, że to ja zabiłam, albo mamy supera.
Ja stosuję Navcie za movement.
Znaczy, jest jedna zasadnicza rzecz, Navcia, jeśli chodzi o to. Supera możemy, w sensie możemy wykluczyć bardzo dużo osób, jeśli chodzi o tego killa. Bo dużo osób się potwierdza. Chyba że to jakiś czerw się na tobie wysypał. No ale to byłoby dziwne.
To by było dziwne, no.
W sensie...
Mnie tylko zastanawia, jak to jest, że Mitrix pobiegł do góry, a jednak na Witalsach był.
Kurde, udawaj arsonista.
Ciekawe.
Ale to mnie nie wygłosują, będą po prostu wiedzieli, że jestem arsonistą.
Był inżynierem i się zwentował Z lewej strony mapy na prawą.
To nic mi nie da.
On był co najwyżej pajacem.
Już nic z tego nie będzie.
Może ktoś zwróci uwagę, że drugi raz robiłem tego taska. Może Zaha zwróci uwagę, że dwa razy robiłem tego taska. Kurde, do dupy strasznie. Kurde, ciężko mi jest być jesterem. Naprawdę, za każdym razem gram normalnie teraz i tak kurczę. Za każdym razem jak gram normalnie, to mnie chcą wygłosować. Teraz gram normalnie, to nikt mnie nie chce wygłosowywać. To jest smutne. To jest bardzo smutne.
Czemu?
Ale możecie...
Dlaczego wpadka?
A, widziałam, jak Zaha wyskakuje z Wenta, a ja nie jestem inżynierem.
Ukrywasz dwa ciała.
Ja jestem inżynierem, przepraszam, tak chciałam powiedzieć.
Jesteś inżynierem? Ciekawe. Bardzo ciekawe.
To ciekawe, bo ja jestem inżynierem.
To ciekawe, ponieważ zginął Kuki oraz Graf.
To...
Mnie bardziej ciekawi to, dlaczego wpadka siedzisz i ukrywasz dwa ciała, nawet nie sprawdzając.
Nie jesteśmy pewni, czy Zaha, czy wpadka, dajcie mi ja strzelę w Zahę.
tak,
Po prostu widziałam, jak wyskoczył z Wenta, więc no uznałam, że to przycisnę, bo wiem, że musi być niedobry.
Ja mam do ciebie jedno pytanie. Czy ty też lubisz skakać po wentach?
Lubię, tak.
No to nie poskaczesz już.
I zobaczymy, ja strzelę w
Dobra, no to ja powiem tak, ja widziałem w pierwszej rundzie,
wpadkę
wpadkę wskakującą do Wenta, więc miałem inżyniera, stawiam, że Zaha jest inżyniera, koniec historii.
Nie stukaj, nie stukaj, nie stukaj.
Oj, sorry.
Przyjemnego kubicy, że tak powiem. Przy okazji.
Wpadka jakby była inżynierem, ale pewnie Zaha zabrał jej rolę.
Nie, nie było tak, nie było tak.
Kogo widziałeś?
Zaha wyskoczył z Wenta przy mnie, a ja jestem inżynierem.
Widziałem wpadkę na samym początku,
Nie, no nie możemy wpadka słuchać.
A jaki był powód przycisku w momencie, kiedy dwie osoby nie żyją? Bo...
No właśnie, mnie to też ciekawi. Dla mnie to jesterujesz.
Tak, chciałem powiedzieć, że Graf zginął dosłownie sekundę chyba temu.
Dobra, zagłosujcie na mnie.
Nie głosujcie na wpadkę. Nie, bo jest trzech impostorów jest.
Nie,
tak. Pewnie, głosujcie na mnie.
Ej, a jest nas dziewięciu, jaki jest skip?
Wy możecie przestać!
Dobra, ja głosuję na Zachę, jeśli nie wyleci, to go walę.
Ej, ja mam pytanie, ja mam jedno pytanie. Dlaczego jest tak, że każdy drze pizdę, a ludzie głosują? Czemu? Laki, nie, poczekajcie. Laki, jaka była myśl za twoim głosem? Jestem bardzo ciekawy.
Ja nie wiem po prostu nawet co wygadacie. Wiem, że Graf zginął w ogóle.
Zatem lepiej przeskipować, mimo że zostało 50 sekund i musimy kogoś wyjebać. Zajebiście.
Słuchajcie.
No i zagłosowałem na Zaszkę, bo wydaje mi się, że wpadka może być inżynierem i...
No i to jest mój
Dwie osoby się dwie osoby
ja wam powiedziałem,
Mówię, ja walnę Zachę na wszelki.
się kłócą, oskarżają się, zatem głosujemy na jedną z nich zamiast wywalić osoby, które były podejrzane w poprzedniej rundzie. Kurwa, nieźle.
Trzy killerów, mamy trzech killerów, w poprzedniej rundzie były trzy kille, teraz były dwa kille. I dlatego też...
Musimy sfollowować Blackiego. Musimy.
Tak, trzeba.
Nie, czekaj, czekaj.
Musimy.
Już możemy, przecież moglibyśmy strzelić w Nex albo Nafcie.
No ale...
No spokojnie, jak ja strzelę.
Ale na mnie? Dlaczego?
Zaha Karigoda, Zaha na co?
Ja na nafcie.
Pijani, ja nie wiem.
Wy jesteście pijani.
Nie, pierdolę!
I to jest jester, tak? I to jest jester.
Mocni. Ja pierdzielę!
Żaden jester, jaki jester? Inżyniera zabrał w wpadce.
Nieprawda! Nie.
Kurde. Oj, do dupy, trzeba iść w szeryfa. Navcia, kurde.
Jest.
Dzięki, bo eybi chciał chyba mnie zabić.
Właśnie też mi się wydawało, że eybi chciał.
eybi jest clearem.
Nie no, ja chciałem ją walnąć jako szeryf po prostu.
Dlaczego navcie?
No, bo była w pierwszej rundzie podejrzana.
Z navcią ze storage'a i był też tam Nexe.
eybi, a nie Kuki.
eybi, bo Kuki zginął rundę wcześniej.
Tak? Nie, Kuki był przy ostatnim głosowaniu był Kuki przecież.
Nie było go, co ty gadasz?
Przepraszam, no to może... Dobra, eybi, Kuki, możecie kurna zmienić swoje... Jeden z was zmienia nick, bo żeby nie było Lil, Lil i takie same kolory.
Dobra, zmienię nick po tej rundzie.
Dobra, ale generalnie są...
Powiedział gość, który ma Matrix na samym początku.
No właśnie w sumie i ma ten sam skin.
Okej, ale zacznijmy od tego żółty, a czarny to trochę duża różnica.
No dobra, Ale macie ten sam kubraczek jakby, no.
Bo jesteśmy braćmi, a wy jesteście
I masz ten sam nick, no. PPK-ami, my też jesteśmy braćmi
rzeczy są takie, Nexe się trzyma blisko z Navcią, z Eybim, tak widziałem.
I z Kukim się jeszcze trzymałem, który nie żył cały czas. W sensie sytuację już ci mówię, tak jak mówiłem, Kuki mnie potwierdzał rundę temu, w tej pierwszej rundzie, że Mitrix poszedł do góry. Ja ani Kuki go w tamtym momencie nie rąbnęliśmy. I tak samo, nie wiem, wy macie podejrzenia na Navcie w momencie, kiedy ja drugą rundę cały czas w medzie spędziłem z Navcią i też nikogo nie zabiliśmy, no chuja.
Nie no, to wszyscy są czyści, nie ma impostorów.
Nie, no nie wiem, kto jest impostorem, no ale nie jestem to ja.
Mamy trzech impostorów.
Ja myślę, że Navcia jest impostorem, chciałem ją walnąć, ale zgłosiliście przycisk.
Ale
Nie,
na odwrót, Zaha
Mandzio,
To byś się wysrał o mnie.
był shifterem.
Nie, nie było tak.
Nie wysrałbym się o ciebie, mi się wydaje.
No, wysrałbyś się.
Nie było tak, obiecuję ci, że tak nie było.
Nie wiem, co mam powiedzieć, tak, nie wiem, co mam powiedzieć, bo jeżeli mnie wołtujecie, to przegracie grę i nie wiem.
Ja wiem, że Karigoda jest
jeżeli dla ciebie jestem podejrzany.
Okay, Mitrix spadł przy Nexe
Kurna, że nikt nie counterclaimuje szeryfa, Jezu, to jest dramat.
Jakby było trzech impostorów i zostało 8 osób.
Czemu nie ma szeryfa akurat w takiej sytuacji?
Inaczej, słuchaj, wpadka też jest winna. Mi się zdaje, że musimy strzelić albo w Nexe, albo w Navcie.
No.
No, Navcia jest raczej.
Ja nie jestem winna, dlatego że poprzednim razem normalnie powiedziałam, że widziałam, jak ciałko pada i jak najszybciej to zgłosiłam.
jeżeli Jeżeli Navcia jest impostorem, to nie zabiła nikogo w drugiej rundzie, a padły wtedy dwa fragi, więc no w sumie to by się mogło zgadzać.
Ja
Navcia zabiła dosłownie self-report zrobiła,
A tak poza tym eybi teraz za mną cały czas biega.
I to Zaha mówił.
Ja podejrzewam bardziej Nexa. Osobiście.
Nie, ja bym bardziej Navcie wygłosował.
Navcia jest 100%, Nexe na 99 dla mnie.
Ciebie, eybi, dlatego że chciałeś mnie zabić teraz.
No nie chciałem cię zabić.
Dobra, w kogo?
Na nafcie, na nafcie.
Navcia, navcia.
Nie, Ejbi.
Uważam, że Nexe jest dobrym wołtem.
Jezu, już myślałem, że będzie remis.
Pijani jesteście.
Kurde.
Możliwe.
Nie dało się. Ajajaj. Tylko nafcie skusiłem. <laughs> Nexe jest impostorem i on mnie walnie teraz na 100%. Prowadzi mnie w takie miejsce, że będzie chciał mnie zabić. Ja tam nie idę. <laughs> Nie ma szans. Nie ma szans. Widzę, że chce mnie. O nie! Zostaw mnie! Puść!
Siema.
Siema.
Cześć.
Nie ma. Dalej będziesz puszował z wołtowaniem, nie?
Tak, ja bym wyrzucił Nexa w tym momencie.
Ja bym wywołtował jeszcze jedną osobę. Dlaczego AB, ty mówisz, że jesteś...
Zostaw mnie.
Czemu jesteś szeryfem AB i...
AB cały czas za mną biegał, no nie wiem. I...
Bo prowadził mnie do specimena, trochę się bałem go walić tam.
Ale czemu, jak to się go bałeś walnąć? Nie wiem, AB, jak dla mnie... Powiem tak, AB, ja powiem ci tak, ja podejrzewam Nexę, ale wystarczy,
No to jest
No.
że posłucham ciebie i już chcę na ciebie głosować. Ja nie wiem,
Jezu, no to jest Nexe, no.
Czemu się bałeś pójść za Nie rozumiem.
Jestem ja, bo argument mi daj AB jakiś.
No bo wcześniej potwierdzałeś się cały czas z Nawcią i po prostu cały czas potem z nią łaziłeś.
Nie, ty udajesz teraz. Byłem z nią jedną rundę w medyku i po prostu powiedziałem,
Nie no, w kolejnej rundzie jak biegłem za Nawcią też, też leciałeś za mną.
że nie mogła wtedy
Patmaz, taki nie głosujmy.
Nie,
Możliwe, że AB jest jesterem i troluje specjalnie.
Tak, no też tak podejrzewam. Bo by go strzelił teraz.
Ja już się tak pogubiłem, że to jest szok.
Nie jestem
No to jest Nexe, no prosta sprawa.
Że tak czy siak nie ma trzech impostorów, tylko jest dwóch bądź jeden impostor, nie?
Głosujcie na Nexe i jest po robocie.
To wydaje mi się, że może być AB i Nexe jeszcze, a może Navcia była po prostu glitchem, nie?
AB nie, AB nie. Eybi by strzelił chociażby w Navcie albo Nexę, bo ich podejrzewał już dłuższą czas.
No starałem się strzelić, ale no nie zdążyłem.
A nie strzela. A czemu nie strzeliłeś?
Argument z dupy totalnie, nie wiem.
No jeszcze nie
Dobra, daliście głosy, ale co my robimy?
Nie głosujmy na Jestera, zagłosujmy na drugie prawdopodobieństwo.
A swoją drogą to klikanie przycisk 3 razy z tej rundy to kurestwo.
Kurda, tak blisko, no nie mogę!
Kuk, jak ty zginąłeś?
Tak blisko!
Zabił. Jak to było?
Powiem tak, nie, ja to powiem.
Nexe, wiesz, co się stało?
Ja wiem, co się stało.
Mnie Graf zabił, Graf był glitchem.
Byłem glitchem, się zamieniłem w kogoś i to niestety był impostor.
Ja mówię tak, dobra, Sztywne gity trzymają się razem. Mówię, dobra, jeszcze Mandzio dołączył, super. Zabija mnie Nexa, a Kuki mnie chowa.
Bibletku.
Zajebiście.
Aj, no, zabrakło jednego głosu do wygłosowania, no nie mogę z wami.
Byłem arsonistą i was wszystkich już zaznaczyłem.
Powiem tak, nie, ja też nie mogę, nie? Po prostu gameplay impostora w momencie, kiedy na 4 rundy 3 razy jest przycisk, jest kurwa niemożliwy do zrobienia czegokolwiek.